Dobra, to pokazuję wam tą grę. Uwaga, drodzy państwo, skupcie się, ja na ten czas wyłączam muzyczkę na chwilę. Dobra. To jest, drodzy państwo, Alkogra, to jest Pionek, czyli ja, no wiadomo, ja jestem pionkiem na YouTubie, no wiadomo, o co chodzi. Dobra, tak to się prezentuje. Drodzy państwo, czytam, uwaga. Pozycja startowa. Pierwsza pozycja, zakręć kostką. Jeżeli wylosujesz 4 lub więcej, to pijesz. Później jest omegle przez 15 minut, łysolinia przez 15 minut, taniec wyginaniec, wiksa. Co tu chodzi? Tu chodzi o to, że po prostu kieliszek wódki zapijam browarem. Tu jest ojej, wracasz na pole start, stówka na cel charytatywny. No myślę, że spoko, nie? No. Waldigidonga na bombę, no to wiadomo, o co chodzi chyba, czyli no całe piwsko trzeba zajebać w 5 sekund, jak najszybciej. Masz farta, nie pijesz, no to jest chyba moja ulubiona pozycja. <laughs> Milionerzy, mam odpowiedzieć na 8 pytań, a jeżeli nie, to piję kielicha. A milionerów będziemy odpalali z tej gry, nie przeglądarkowej. Potem mamy śmieszny telefon. Drodzy Państwo, wracają śmieszne telefony, ja właśnie miałem się pochwalić wam. Kurde, no, załadowałem abonament na Skype'ie, także będziemy dzwonić na OLX-y. Cieszy się, jedziemy ostro, dobra. Śmieszny telefon, jeśli jest późno godzina, rzuć kostką. Wracasz na start, nie, nie pijesz przez 15 minut. No, czyli jak się trafi to, nie? A potem na przykład się trafi gdzieś na przykład, no nie wiem, tu? No to ja na przykład to się nie liczy, nie będę pił, nie? No, chyba że minie 15 minut. Dobra, rajd do youtubera, koło ratunkowe, mam użyć w dowolnym momencie. No i to koło to generalnie, no jak się trafi, no to jak trafię na jakieś pole, to mogę zrezygnować z zadania, nie? Wypij za zdrowie pięknych pań, omegle przez 15 minut, nie możesz palić przez <laughs> pół godziny, to też jest dramat. Karaoke wybranej przez widzów piosenki, no będziemy śpiewać. Double shot, czyli dwa kieliszki pod rząd. Fart, czyli nie pijesz. Nic nie mówisz przez 10 minut. <laughs> Zrób jaskółkę przez całą piosenkę I Believe I Can Fly. Później mamy lot w kosmos, no to jest bajera. Kielich za zdrowie top donatora. Robiąc świecę, czyli generalnie muszę zrobić świecę na ścianie i w takiej pozycji walę kielicha. No, będzie ciężkie do zrealizowania, ale kiedyś tak robiłem, no będzie ciężkie. No i tak właśnie ma być. Bonus, wypij dwa kieliszki pod rząd. Pierwszy skacząc na lewej nodze, a drugi kieliszek skacząc na prawej nodze. <laughs> Telefon na Roxę.
Kurwa. Dobra, śmieszny telefon, no to jeśli jest późna godzina, rzuć kostką. I tutaj jest, chłopie, ogień, pa, helikopter shot. Fotel na głowę i walę kielicha. Czyli rozumiesz, zakładam fotel na plecy, kręcę śmigłem na głowie i no i walę se kielicha, nie? No i myślę, że wam się podoba taka gierka. Myślę, że fajnie, co? Niu!